Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
W ogrodach Muzeum w Nieborowie Arkadii odbył się festyn ogrodniczy Pamiętajmy o ogrodach. W wydarzeniu organizowanym przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego wzięli udział przedstawiciele branży ogrodniczej, którzy zaprezentowali swoją ofertę mieszkańcom województwa. Podczas festynu marszałek wyróżnił gospodarzy wyjątkowym certyfikatem. Muzeum w Nieborowie Arkadii jest pierwszym docenionym w ten sposób obszarem zielonym.
Będziemy zachęcali do tego, aby te zielone enklawy powstawały w jak największej ilości miejsc. I nam tak bardzo zależy, aby uczynić województwo łódzkie województwem ogrodów. To jest pewne marzenie. Oczywiście trzeba mieć marzenia, żeby je spełniać.
Festyn był także okazją do wręczenia symbolicznych czeków. Odebrali je przedstawiciele 7 samorządów, które otrzymały dofinansowanie w konkursie Województwo Łódzkie Ogrodom Polski Ogrody Przyjazne Naturze. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na ten cel 3 miliony złotych, a do dofinansowania zakwalifikowano w sumie 22 samorządy. Floryści, dekoratorzy, stylistki paznokci czy opiekunki to tylko niektóre zawody, jakie będą możliwe do zdobycia przez obywateli Ukrainy, którzy w Łódzkiem znaleźli schronienie przed wojną. Marszałek Grzegorz Schreiber podpisał dwie umowy z minister rodziny i polityki społecznej Marleną Maląg na dofinansowanie projektów edukacyjnych.
Razem możemy więcej. To prawda, że właśnie we wspólnym działaniu to jest siła, osiągamy efekt synergii i przede wszystkim w temacie, z którym się dzisiaj spotkaliśmy, pomoc Ukrainie, to przede wszystkim zdajemy egzamin z człowieczeństwa.
66 uczniów i studentów z Łódzkiego otrzymało stypendia naukowe i artystyczne marszałka województwa łódzkiego. Do stypendystów w tegorocznej edycji trafi ponad 220 tysięcy złotych.
W tegorocznej edycji stypendium Marszałka Województwa Łódzkiego w dziedzinie artystycznej i naukowej skupiliśmy najlepszych spośród najlepszych. Każdy z stypendystów to primus inter pares. Głęboko wierzę w to, że w przyszłości ci młodzi ludzie będą stanowili elitę intelektualną, elitę naukową i elitę artystyczną naszego regionu.
Szadek w powiecie zduńskowolskim był miejscem, gdzie odbył się kolejny piknik województwa łódzkiego. Na stoiskach kół gospodyń wiejskich można było spróbować lokalnych przysmaków. W niedzielę odbyła się również 18. ogólnopolska gala kapel podwórkowych. W tym roku w gali wzięło udział 10 zespołów. Wędrowny Festiwal Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski odwiedza kolejne miejsca w regionie łódzkim. W sobotę 2 lipca w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Bełdowie zagrał kwartet gitarowy Erlandis Quartet. Kolory Polski to cykl letnich, weekendowych i różnorodnych gatunkowo koncertów, a program koncertów można znaleźć na stronie internetowej Filharmonii Łódzkiej.